Dawaj, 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 dawaj.
Cię łapę.
Uda nam się zrobić gigantycznego burgera.
Dawaj. No.
To jest to.
Trzy! No, uda się!
Dawaj. Tak!
Jeee!
Gówno prawda.
To było najgorsze chyba
Boże.
Tak, no. Jak ty piszesz?
Enterem.
Wow. Wow. Wow.
Kilka godzin później.
Wow. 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 <laughs> Dobra. Siemanko Wojtki, z tej strony Vojtaz, was w odcinku, w którym będziemy próbowali razem tutaj z ekipą Magdy Gessler.
Witam, witam.
Cześć, cześć. <laughs>
Będziemy robić gigantycznego burgera, tak więc no, to jest Citizen Burger Disorder. Oglądaliście poprzedni odcinek u mnie na kanale, gdzieś macie adnotację nawet.
Nie. Nie, nie oglądałem.
Nie oglądałeś?
Nie oglądałem, a kiedy to na...
A zostawiłeś łapkę, stary. Dobra, Blow po prostu ma anoreksję kolana.
Dobra. No mam anoreksję, ale na pewno nie kolana. Całego ciała. Dobra.
Dobra, dobra.
Czemu w ogóle, kto to jest czarny? Kim jest? Czy Vojtaz jesteś czarny, czy to Weza?
Jaki... Ja... Nie, Weza jest czarnuch. Weza.
Weza jest czarny.
Nie pokazywać na mnie paluchami, wy dziwki!
Chodźcie w ogóle zrobić tego burgera.
Zróbmy to poważnie i normalnie i żeby było ładnie.
What? Dobra. Dobra, poważnie tak jak robią, tak jak robią stare burgery na zachodzie.
Dobra, to trzymaj, to trzymaj. Trzymaj.
Ogólnie to jest zawód po YouTubie, tak więc jak ktoś nagrywa filmy, to zostanie właśnie, to zostanie właśnie takim ziomeczkiem w Burger Kingu albo w innej sieci K F C.
To ci
Tak.
Dokładnie, więc nie wiadomo, czy na przykład za rok, dwa nie spotkacie Vojtaza w McDonaldzie w Lublinie.
Dokładnie, albo Blowa w Starbucksie.
I nie, i nie jedzącego, tylko robiącego burgery.
Dokładnie, więc polecam się na przyszłość tutaj.
Czarne burgery od...
A sobie wyobraziłem takie, wiesz, tak na ścianie jest zawsze pracownik tygodnia, tam pracownik tygodnia Vojtaz.
<laughs> Ej, zapasy, na, za, zapasy nam się kończą. Cza-
Cicho, ja mam nic.
Czarny skocz po pudło. Dobrze, dobrze, dobrze wam idzie, dobrze wam idzie, dobrze.
Ej, nie, to jest
Dobrze. <laughs>
No kto to rozwalił?
moje, to są moje pudła, walcz się. To są moje pudła, dajcie mi spokój.
Ten tam wziął dwa, stary, Pudzianowski.
Jeszcze raz, na spokojnie.
Ja rozwaliłem wszystkie, stary.
Było świetnie, to
No
To tylko
No,
co?
bułki.
dwa no.
<laughs> Nie.
Co ja wiem?
Porównajcie swoje burgery.
Jak ty bierzesz od razu dwa kawałki mięsa, stary? Ty od razu zabierzesz dwa kawałki mięsa, bo jesteś czarny, tak?
Ale to nie ma kurczaka, ty.
<laughs> Połączmy je, bo to ma być naprawdę naj, największy burger świata, stary.
Serio, jak ja tak patrzę i sobie teraz pomyślę, że na przykład w McDonaldzie robią tak burgery, to odechcewa mi się, kurczę, jeść, naprawdę.
No. Dawaj, łącz go. Łącz go tu.
Ale tam webredo.
Tak na ziemi, na ziemi, wiesz, na, na
Łez.
Uwaga, uwaga.
ziemi kładą burgery i mówi, dawaj, łącz go.
Wow, wow, postaw go, postaw go.
No nie, nie. Ten, ten, ten tutaj, ten tutaj, ten tutaj, stary.
No i gdzie? No i co mam położyć?
Kilka wieczności później.
No tutaj leży na ziemi, no jak cię uczyłem na praktykach w maku.
No.
Kilka... Kurwa.
Wow, wow, mój burger lata.
Stare, to wygląda jak penis.
No ja nie wiem, jak twój penis wygląda.
Ty, to jest Dominosa, spadaj! Ty, konkurencja!
Klep go, klep go!
<laughs>
Uciekł!
Stary, to jest ta chwila, stary.
Dawaj.
Spróbuję połączyć... No, co, co? Opadł ci, no o!
To, co?
O.
Jest w nim.
Ale jak to zrobić?
<laughs> Musi wejść bułka,
Oj, daj.
Dawaj, teraz, teraz, teraz opada.
stary, w parówkę.
Nie.
Hamburger później.
Uwaga! Uwaga, puszczam!
<laughs> Jest!
Brawo! Wchodzisz, wchodzisz, nie wchodzisz.
No, powinien wejść. Dobra, jest, jest, stoi.
No nie wchodzi, no weź.
Nie stoi.
Kilka centymetrów później.
No, próbujesz.
Pa.
Wiecie co, jakbym ja nie wiedział, w co wygracie i bym sobie tak odpalił i nie wchodzi, to bym tak się trochę zdziwił.
No te... Wchodzisz, wchodzisz, nie wchodzisz.
No, powinien wejść. Dobra, jest, jest, stoi.
No nie wchodzi, no.
Nie stoi. Dobra, i teraz patrzcie. Stoicie tutaj, stoicie obaj tutaj.
No. No.
No.
I ja wychodzę, mówię, że mam to wszystko w dupie, idę do domu, idę się wyspać, tak ręce do góry i wtedy widzicie, jak przechodzę tędy przez to okienko i wtedy za mną idziecie i tam dalej coś zrobimy.
No. Tak się bawiłem, jak miałem dziesięć lat, dokładnie tak.
Dokładnie tak się wszyscy bawili. Bawiłeś się tak? No powiedz, że tak.
<laughs>
No to stójcie tu i się patrzcie na mnie!
No.
Ale gdzie ty? To tam stój.
Dobra, to ja tu stoję.
Dobra, dobra, ja...
No normalnie jak pranki Wardęgi, no. Wszystko jest ustawione.
To, to...
Okej, Wojtki, to tak więc to by było na tyle w tym odcinku Citizen Burger Disorder. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, standardowo lajkujcie, subskrybujcie, wejdźcie na kanał Wezy i Blowa, link macie w opisie. Zróbcie strzałę ze mną.
Dobra, na trzy, cztery.
Dawaj, dawaj.
Trzy, cztery.
Okej.
Strzała.
Źle zrobiłem, rozjebałem sobie kamerkę. Dzięki, Vojtaz.
No i dobrze, gin!